Eminencjo, księże kardynale Stanisławie, drogi księże biskupie Piotrze z Legnicy, drodzy księża biskupi Pawle i Adrianie, drodzy bracia w kapłaństwie, przedstawiciele parlamentu, samorządu, wszyscy uczestnicy modlitwy synodalnej w Sanktuarium Świętego Jakuba w Jakubowie. Stajemy wszyscy w postawie pątniczej. Sięgając do historii, należy zauważyć, że pielgrzymki do źródła Świętego Jakuba znane są od wieków średnich. W dwunastym i trzynastym wieku do Jakubowa przybywali pątnicy z Czech, Francji, Moraw i Śląska. Ta tradycja utrzymywała się przez wieki. osiemnastego października dwa tysiące czwartego roku zadecydowano o utworzeniu pierwszego w Polsce stałego szlaku Świętego Jakuba, łączącego Dolny Śląsk z europejską siecią szlaków do Santiago de Compostela w Hiszpanii. Szlak ten pod nazwą Dolnośląska Droga Świętego Jakuba został oficjalnie otwarty dwudziestego czwartego lipca dwa tysiące piątego roku, a prowadzi z Głogowa do Zgorzelca. Szlak liczy sto trzydzieści kilometrów i wiedzie przez Głogów, Jakubów, Grodowiec, Polkowice, Chocianów, Bolesławiec, Lubań i Zgorzelec. Rozwój życia pątniczego wiąże się też z rozwojem życia modlitwy, ale także z poszerzeniem horyzontów naukowych w zakresie historii Kościoła, teologii, historii sztuki i wielu inicjatyw duszpasterskich. Ważny wkład w życie Kościoła wniósł Synod Jakubowy, modlitwa i konferencje w sanktuariach i kościołach stacyjnych, którym patronuje święty Jakub. Ogromnie ważną rolę odgrywają wierni zrzeszeni w bractwach Jakubowych i przedstawicieli duszpasterzy, ale z tych bractw bardzo serdecznie również tutaj chcę przywitać. Eminencja, ufam, że Twoja modlitwa w miejscu związanym z kultem świętego Jakuba, ale także obecność i modlitwa zacnych gości, poświęcenie domowej kaplicy i figury świętego Jana Pawła drugiego, niestrudzonego pielgrzyma i orędownika naszych spraw, wniesie istotny wkład w życie Kościoła i sprowadzi błogosławieństwo na udręczoną wojną i niepokojami społecznymi Europę. Niech przypomni nam, że wszyscy jesteśmy w drodze do Królestwa Bożego i będzie wezwaniem do bycia aktywnymi świadkami zmartwychwstałego Pana. Tej dzisiejszej modlitwy, temu spotkaniu pragnę jeszcze prosić, aby towarzyszyła szczególna, dodatkowa intencja w nieodległym Lubiniu swoją walkę o życie toczy biskup Stefan Regmunt i też Proszę o modlitwę w jego intencji.